czternastego stycznia po godzinie szesnastej otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym w miejscowości Dzierżoniów na skrzyżowaniu ulic Strefowej z drogą wojewódzką numer trzysta osiemdziesiąt dwa. Po dojeździe pierwszych zastępów potwierdziliśmy zgłoszenie. Zderzyły się dwa samochody osobowe. Samochodami łącznie podróżowały dwie osoby. Na obecną chwilę w karetce pogotowia znajduje się kobieta, kierowca samochodu osobowego marki Peugeot. Na obecną chwilę kierowca Nissana nie, nie uskarża się na żadne dolegliwości w związku z zdarzeniem, także pomoc medyczna jest odroczona, ale cały czas pod naszą opieką. Straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieliliśmy pomocy medycznej osobie poszkodowanej w wypadku, a następnie przekazaliśmy ją kierownikowi zespołu ratownictwa medycznego. Na czas działań ruch na skrzyżowaniu jest utrudniony, ale, ale odbywa się. W wyniku wypadku stwierdzono z uszkodzonych pojazdów wyciek płynów eksploatacyjnych oraz uszkodzoną infrastrukturę drogową, dlatego na miejsce zdarzenia wezwano zarządcę drogi. Dalsze czynności w sprawie prowadzi policja.